I teraz jeszcze przejdę do ostatniego tematu, który chcę przedstawić, czyli do historii stalagu w Grądach i w Komorowie. Wspomniałem już wcześniej, że no generalnie jednostki kontrolujące stalag w Grądach i w Komorowie funkcjonowały na terenie powiatu Ostrów Mazowiecka w różnych miejscowościach. No, tutaj między innymi znajdujemy się w miejscu, gdzie właśnie no, szereg bardzo istotnych wydarzeń związanych z tym stalagiem miał miejsce. Otóż zaraz po zakończeniu wojny obronnej 1939 roku tutaj Szkoła Podchorąży Piechoty, w której się znajdujemy, została właśnie przejęta przez Niemców i z czasem ulokowano tu między innymi komendę stalagu. Na samym początku tutaj epicentrum tego stalagu był stalag w Grądach. Oczywiście najistotniejszą kwestią była, o której tutaj należy wspomnieć, jest 22 czerwca 1941 roku, kiedy to wybucha wojna między Niemcami i ZSRR, rozpoczyna się Fall Barbarossa i tutaj w ramach wojny błyskawicznej Niemcy zdobywają w pierwszej fazie tej wojny bardzo duże tereny i też zdobywają wielu jeńców. Takie stalagi dla jeńców sowieckich, o których pisał m.in. Szymon Datner, znajdowały się na terenie całej okupowanej Polski. Później taki stalag między innymi powstał w Białymstoku, stalag 316, stalag 357 w Wołkowysku. Także tutaj tych stalagów przeznaczonych dla żołnierzy Armii Czerwonej było wiele. Dyslokacja tego stalagu została na początku rozmieszczona na cztery strefy. W pierwszej byli umieszczani szeregowcy i podoficerowie. Później w tym sektorze B ulokowano szeregowców, podoficerów, którzy no, na przykład chorowali na tyfus. Takie sytuacje były widoczne bardzo często. W części C lokowano oficerów, co też jest pewną ciekawością, dlatego że stalag w Grądach i później też w Komorowie nie miał statusu oflagu, który był właśnie przeznaczony dla oficerów. Natomiast Już na końcu szosy Ostrów-Różan mieścił się lazaret. Zamieściłem tutaj też drugą tabelkę, która przedstawia przydział dzienny dla jeńców wojennych. To chciałem tutaj uczynić pewne novum po badaniach Mieczysława Bartniczaka, który napisał książkę na temat tych stalagów. Właściwie tutaj przydział dzienny dla jeńców, przepraszam, dla jeńca wojennego według rozkazu Oberkommando des Heeres z 6 sierpnia 1941 roku znamionował dla poszczególnego jeńca około 214 gram chleba dziennie. Według relacji, tutaj między innymi Włodzimierza Diktiariewa, o których jeszcze powiem, było to nie więcej niż 200 gram, mniej więcej zazwyczaj około 100 gram. Często też jeńcy mówią, że nie otrzymywali w ogóle mięsa, tłuszczu, cukru. Mówiło się o tym przydziale w postaci właśnie chleba, erzacu czy zamiennika tak zwanego oraz kawy. Można powiedzieć, że Związek Radziecki, który nie podpisał konwencji genewskiej, nie powinien rościć sobie praw do tego, żeby no, jeńcy sowieccy byli traktowani według konwencji genewskiej. No natomiast ostatecznie no, bardzo kontrowersyjne może wydać się to, że nawet Niemcy nie przestrzegali swoich wewnętrznych regulacji, które tworzyli w czasie II wojny światowej. Część też źródeł, które badałem podczas pisania artykułu, mieściły się między innymi w bazie Shoah Foundation, która jest dostępna między innymi w Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Wspomniałem Państwu o Włodzimierze Diktiariewie, który napisał całe wspomnienia z tego obozu pod tytułem Zwyciężając śmierć. Swego czasu w Polsce, w okresie Polski Ludowej ta książka była czytana jako słuchowisko w Polskim Radiu. Igor Newerly, zainspirowany tą historią, napisał książkę Chłopiec z Salskich Stepów. I tutaj też mamy szereg prób ucieczek z tego stalagu jeszcze w Grądach, które podejmował między innymi Włodzimierz Diktiariew. Takim najistotniejszym wydarzeniem jest 24 maja 1942 roku, kiedy to uciekło z obozu około 500 osób. Naczelnikiem obozu był niejaki Schmidt, natomiast niestety nieznane jest imię tego komendanta.
W obozie w Grądach i w Komorowie przez cały okres istnienia tego obozu, według badań Bartniczaka, znajdowało się nawet około 70 tysięcy osób, natomiast no, według Bartniczaka, Bartniczak wylicza, że około 20 tysięcy nawet ludzi mogło zginąć w tym obozie, co daje ogromną śmiertelność, prawie 1/3. Relacje na temat tego obozu przedstawiali też Polacy, którzy na przykład pracowali w okolicy jako robotnicy przymusowi. Tutaj mamy też przykłady osób, które pomagały uciekinierom, do których należeli m.in. Lucyna i Wincenty Radziejowscy. Anna Radwańska tak pisała, tak wspominała tę historię. W okresie okupacji mieszkałam z rodzicami w Płatkownicy, gdzie moi rodzice prowadzili gospodarstwo rolne. W 1941 roku z obozu jenieckiego w Grądach uciekł jeniec radziecki. Przechowywał się w naszym domu, zachorował na tyfus plamisty, zakażając całą naszą rodzinę. W wyniku tej choroby mój ojciec zmarł w 1941 roku. Kazimierz Urbanowski, kolejna postać, to on akurat był robotnikiem przymusowym. Wspominał tak. Podczas prac polowych ze stryjem Józefem podszedł do nas żołnierz niemiecki z rozkazem, że mamy jechać do Lagierku, czyli obozu jenieckiego w Grądach i tam pracować. Po przyjechaniu na miejsce okazało się, że musimy ładować zmarłych jeńców na wóz i ich wywozić w wyznaczone miejsce, gdzie stał prowizoryczny jeniecki szpital. Ale, jak mówił stryj, to nie szpital, oni ich tam zabijali. Byłem przerażony. Nieżywi jeńcy byli bardzo wychudzeni, brudni, zarośnięci. Kolejna relacja Stanisława Wilczyńskiego. Przypominam sobie, że od 40 do 42 roku pracowałem przy robotach drogowych na odcinku od Ostrowi Mazowieckiej do Orła. Widziałem taki fakt, jak tą drogą z Małkini w kierunku Ostrowi Niemcy pędzili żołnierzy jeńców radzieckich. Kolumna składała się z około 2000 żołnierzy, to działo się przez kilkanaście dni. Na moich oczach żołnierz niemiecki zastrzelił jeńca radzieckiego i pozostawił go w lesie. Tu też ten szereg też egzekucji pojawiał się między innymi w pobliskim Guty-Bujno, gdzie również są upamiętnienia poległych Polaków, Żydów i żołnierzy Armii Czerwonej. Właściwie z majem 1942 roku została podjęta decyzja o tym, żeby ostatecznie całkowicie przenieść obóz na teren Komorowa. Natomiast oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, funkcjonowały też obozy, między innymi wspomniana filia w Beniaminowie, które współpracowały z komendanturą komendanturą obozu w Komorowie. Z 1 grudnia 1942 roku w obozie przebywało 20 288 osób. Natomiast jeńców, którzy byli przetrzymywani w ramach pracy przymusowej, było 2643. Natomiast trzeba powiedzieć, że ta wymiana jeńców następowała naprawdę bardzo często. Oczywiście tutaj, żeby mieć pewność co do poszczególnych badań liczbowych, należałoby też zrobić porządną kwerendę w archiwach rosyjskich, no, która też teraz nie jest do końca możliwa. Też pewną problematyczną kwestią jest to, że w okresie Polski Ludowej często zawyżano niektóre liczby. Natomiast jednak tu trzeba wspomnieć, że Mieczysław Bartniczak czy profesor Romuald Turkowski, który też swego czasu zajmował się tym tematem, no naprawdę przeszukał szereg archiwów, no dzięki którym te poszczególne liczby dzięki którym te poszczególne liczby przynajmniej w przybliżeniu możemy znać. Tutaj mamy hipotetyczny plan obozu jenieckiego w Komorowie i też stan jeńców 1 września 1943 roku, kiedy to powoli obóz w Komorowie był zamykany i później duża część tych jeńców przechodziła albo do stalagu w Siedlcach, albo do stalagu w Białymstoku. Tu mamy tablicę upamiętniającą ofiary obozu w Grądach. Generalnie no, mamy tutaj w Grądach bardzo ładnie to miejsce upamiętnione. Mamy napisy w języku sowieckim, jak i w języku polskim. W samych Grądach tu mamy liczbę pamięci 41 tysięcy żołnierzy Armii Radzieckiej, którzy mieli zginąć. No, natomiast te liczby też są dyskusyjne. Tu natomiast troszkę zapomniana, można powiedzieć, zapomniane jest to miejsce upamiętnień w Komorowie. Tu mamy tabliczkę z języka polskiego i z języka rosyjskiego. I też zdjęcia, taki plan sytuacyjny z tego obozu. Generalnie mamy 66 takich zbiorowych właściwie części, podłużnych części wokół całego cmentarza, który zresztą znajduje się tutaj w okolicach. I zdjęcia też z pobliskiego Guty Bujno, gdzie mordowano nie tylko żołnierzy Armii Czerwonej, ale również Żydów czy Polaków.
I też upamiętnienie Lucyny Radziejowskiej z 3 lutego 2020 roku. Także chciałem jeszcze tutaj dodać dwa upamiętnienia z Muzeum Ziemi Ostrowskiej i Kresów Wschodnich. Tutaj też o tym trochę mówił pan Zbigniew Banaszek. No i też na wystawie w Muzeum Dom Rodziny Pileckich wczoraj też no, tam zawitałem i też znalazłem tutaj część opowieści na ten temat. Także no, ja tutaj chciałem zarysować również ten temat. Serdecznie zapraszam do lektury i też krytyki, jeśli Państwo takie się podejmą. I obecnie troszkę zarzuciłem już badania na temat Stalagu 316 w Białymstoku. Natomiast mam nadzieję, że za jakiś czas również będę mógł na ten temat popełnić taki artykuł. Generalnie mamy dzisiaj bardzo niesprzyjającą geopolitykę, sytuację polityczną. Można powiedzieć, że badania na ten temat są bardzo mocno utrudnione. Natomiast wydaje się też, tak jak mówiła w książce Rzecz o banalności zła Hannah Arendt, otóż ofiary koniec końców nie mają barw politycznych, państwowych, także też myślę, że w związku z tym warto również badać takie historie jak ofiary Armii Czerwonej, żołnierze Armii Czerwonej. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie mojego referatu.